Mamy początek nowego roku, a dla wielu z nas oznacza to podjęcie postanowienia dotyczącego poprawy naszego zdrowia. Rzucenie palenia to najlepszy prezent, jaki możesz sobie podarować w tym roku. Jednak bądźmy szczerzy, rzucenie palenia nie jest łatwe. To jak próba zerwania z ukochaną z liceum. To trudne, emocjonalne doświadczenie. Czasami po prostu chcesz wrócić do starych nawyków. Ale tak jak w przypadku każdego rozstania, ważne jest, aby pamiętać o powodach, dla których chciałeś się rozstać. Czy ta relacja aby na pewno ci dobrze służyła? Pomyśl o korzyściach, które czekają na ciebie po rzuceniu palenia. Będziesz mógł znów w pełni smakować swojego jedzenia, będziesz mógł biegać bez zadyszki i będziesz mógł kogoś pocałować, nie martwiąc się, że pachniesz jak popielniczka. Rzucanie palenia może być trudnym procesem, ponieważ palaczom często wydaje się, że życie bez przyjemności palenia jest nie do zniesienia. Jednak kiedy ludzie rzucają palenie, dziwią się, że to tylko złudzenie i że wcale nie muszą palić, żeby dobrze się czuć. Wręcz przeciwnie, czują się lepiej bez palenia. To jest właśnie mechanizm uzależnienia, z którym musi się zmierzyć każdy palacz. W tym filmie zaprezentujemy pięć najbardziej aktualnych i naukowo udowodnionych metod, które pomagają ludziom zerwać z nałogiem palenia. Ważne jest, aby pamiętać, że nigdy nie jest za późno, aby rzucić palenie. American Heart Association twierdzi, że nawet palacze, którzy rzucili palenie w wieku sześćdziesięciu lub siedemdziesięciu lat, mogą wydłużyć swoje życie o kilka lat. W rzeczywistości, według American Cancer Society, w ciągu dwudziestu minut od rzucenia palenia tętno i ciśnienie krwi zaczynają spadać. Po dwunastu godzinach poziom tlenku węgla we krwi wraca do normy. W dłuższej perspektywie korzyści z rzucenia palenia są jeszcze większe. Według American Lung Association, po roku odrzucenia palenia ryzyko chorób serca spada o połowę. A po piętnastu latach ryzyko zachorowania na raka płuc spada do poziomu osoby niepalącej. Według Światowej Organizacji Zdrowia palenie tytoniu jest główną przyczyną możliwych do uniknięcia zgonów na całym świecie i odpowiada za ponad siedem milionów zgonów rocznie. Korzyści z rzucenia palenia są niepodważalne, będziesz zdrowszy, piękniejszy i bogatszy. Wyobraź sobie wszystkie rzeczy, które możesz kupić za pieniądze, które wydajesz na papierosy. Nowy samochód? Wycieczka na Hawaje? Możliwości są nieskończone. Przyjrzyjmy się więc, jak zabrać się do pracy i rzucić nałóg. Oto pięć metod, których połączone działanie da Ci wolność od nałogu. Po pierwsze, nikotynowa terapia zastępcza N T Z. Nikotynowa terapia zastępcza to sposób na dostarczenie organizmowi nikotyny bez palenia papierosów. Działa poprzez dostarczanie nikotyny w różnych formach, takich jak plastry, guma, pastylki do ssania czy spreje. Produkty te mogą pomóc zmniejszyć objawy odstawienia i głód nikotynowy związany z rzuceniem palenia.
Plaster uwalnia stałą dawkę nikotyny przez skórę, co pomaga zmniejszyć głód nikotynowy i objawy odstawienia. Guma, pastylki do ssania i aerozole zapewniają szybkie uwalnianie nikotyny, gdy pojawia się głód nikotynowy. Nikotynowa terapia zastępcza jest najskuteczniejsza, gdy jest stosowana w połączeniu z programem rzucania palenia, który obejmuje poradnictwo i wsparcie i może zwiększyć szanse na rzucenie palenia od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu procent. Należy zauważyć, że N T Z należy stosować pod nadzorem pracownika służby zdrowia, ponieważ nie jest ona odpowiednia dla wszystkich, na przykład dla kobiet w ciąży lub osób z chorobami serca. Druga skuteczna metoda to zastosowanie leków takich jak bupropion i wareniklina. Bupropion jest lekiem przeciwdepresyjnym, który jest również sprzedawany jako pomocny w rzuceniu palenia. Działa poprzez hamowanie wychwytu zwrotnego dopaminy i norepinefryny, co może pomóc zmniejszyć przyjemne skutki palenia i zmniejszyć objawy odstawienia. Zwykle przyjmuje się go przez siedem do dwunastu tygodni. Wareniklina to lek, który działa specyficznie na receptory nikotynowe w mózgu. Przywiązuje się do receptorów nikotynowych i częściowo je aktywuje, co może pomóc zmniejszyć apetyt i objawy odstawienia. Sprawia również, że palenie staje się mniej przyjemne, co może pomóc zmniejszyć chęć sięgnięcia po papierosa. Zwykle przyjmuje się go przez dwanaście tygodni. Wykazano, że oba leki skutecznie pomagają ludziom rzucić palenie, ale mogą powodować działania niepożądane. Ważne jest, aby przed rozpoczęciem leczenia omówić potencjalne skutki uboczne i ryzyko z pracownikiem służby zdrowia. Trzecim sposobem na rzucenie palenia jest terapia behawioralna. Terapia behawioralna to rodzaj psychoterapii, która koncentruje się na zmianie zachowań i wzorców myślenia jednostki. Jest używana, aby pomóc ludziom rzucić palenie, zajmując się psychologicznymi i emocjonalnymi czynnikami, które przyczyniają się do uzależnienia. Terapeuta będzie pracował z osobą, aby rozpoznać wyzwalacze, które prowadzą do palenia, takie jak stres, i opracować strategię radzenia sobie z tymi wyzwalaczami, na przykład uczyć pacjenta innych metod reakcji na stres. Innym rodzajem terapii behawioralnej, która pomaga ludziom rzucić palenie, jest rozmowa motywacyjna. Ten rodzaj terapii koncentruje się na pomaganiu osobie w uzyskaniu większej motywacji do rzucenia palenia. Terapeuta będzie pracował z osobą, aby zrozumieć powody rzucenia palenia i opracować plan przezwyciężenia wszelkich przeszkód na drodze do rzucenia palenia. Terapię behawioralną można prowadzić indywidualnie lub grupowo, osobiście lub zdalnie, teleterapia, w zależności od dostępności terapeuty w określonych obszarach. Zwykle trwa kilka sesji w ciągu kilku tygodni lub miesięcy, a liczba sesji może się różnić w zależności od indywidualnych potrzeb i okoliczności.
Ważne jest, aby pamiętać, że terapia behawioralna nie jest szybkim rozwiązaniem i wymaga zaangażowania i wysiłku od osoby, aby zobaczyć wyniki. Ale dzięki wskazówkom i wsparciu terapeuty może być skutecznym narzędziem pomagającym ludziom rzucić palenie i poprawić ich ogólny stan zdrowia. Czwartym sposobem rzucenia palenia jest skontaktowanie się z grupami wsparcia i liniami rzucenia palenia. Grupy wsparcia i linie rzucania palenia mogą być doskonałym źródłem informacji dla osób próbujących rzucić palenie. Zapewniają poczucie wspólnoty i mogą dostarczyć cennych informacji i wsparcia, aby pomóc palaczom rzucić palenie. Ministerstwo Zdrowia oferuje programy rzucania palenia i grupy wsparcia. Więcej szczegółów możesz uzyskać w telefonicznej poradni pomocy palącym. Numer telefonu zamieszczamy tutaj. Ostatni sposób na rzucenie palenia, który tu publikujemy, jest najmniej pewny, bo jego skuteczność jest dyskusyjna. Chodzi o papierosy elektroniczne. Niektórzy całkowicie rzucili palenie dzięki e-papierosom, a dla innych jest to po prostu sposób na ograniczenie konsekwencji zdrowotnych, ponieważ dym tytoniowy jest znacznie bardziej toksyczny. E-papierosy to urządzenia, które dostarczają użytkownikowi odparowaną nikotynę. Działają poprzez podgrzewanie płynu, zwanego e-liquidem, który zawiera nikotynę, aromaty i inne chemikalia w celu wytworzenia pary, która jest wdychana przez użytkownika. E-papierosy są zaprojektowane tak, aby symulować doświadczenie palenia tradycyjnego papierosa i są sprzedawane jako sposób na pomoc ludziom w rzuceniu palenia. Mogą zapewnić podobne doznania sensoryczne jak palenie, takie jak uczucie wdechu i wydechu, jednocześnie dostarczając nikotynę do organizmu. Niektóre e-papierosy mają regulowany poziom nikotyny, który może pomóc palaczom w stopniowym zmniejszaniu ilości spożywanej nikotyny, co może pomóc w rzuceniu palenia. Należy jednak zauważyć, że e-papierosy nie są oficjalnie zatwierdzonym środkiem wspomagającym rzucanie palenia, a dowody na ich skuteczność jako narzędzia do rzucania palenia są mieszane. Podczas gdy niektóre badania wykazały, że e-papierosy mogą skutecznie pomagać niektórym ludziom rzucić palenie, inne badania wykazały, że mogą one faktycznie zwiększać prawdopodobieństwo dalszego palenia. Ponadto e-papierosy nie są pozbawione ryzyka, zawierają nikotynę, która jest substancją uzależniającą i może być szkodliwa dla rozwijającego się mózgu nastolatków i młodych dorosłych. Zawierają również inne substancje chemiczne, które mogą być szkodliwe przy wdychaniu, a używanie e-papierosów może prowadzić do zwiększonego ryzyka infekcji płuc i innych problemów z oddychaniem. Zawsze najlepiej jest skonsultować się z pracownikiem służby zdrowia, aby ustalić najlepszy sposób działania w celu rzucenia palenia. Lekarz może pomóc Ci rozważyć potencjalne korzyści i ryzyko związane z używaniem e-papierosów jako pomocy w rzucaniu palenia i pomóc Ci znaleźć najbardziej odpowiednią metodę dla Ciebie. Mamy nadzieję, że ten film pomoże podjąć Ci decyzję o rzuceniu palenia. Ta decyzja z pewnością okaże się jedną z najlepszych, jakie podejmiesz. A za rok przyjemnie będzie spojrzeć w lustro i być dumnym, że dałeś radę i udało Ci się zerwać z uzależnieniem. Do zobaczenia w kolejnym filmie.